Dziś spotykamy się pod pomnikiem Orła Białego w Białogardzie, by uczcić pamięć o polskiej drodze do niepodległości, by zamanifestować nasz patriotyzm.
Polskość zmienia się i ewoluuje, bo przecież Polacy wciąż definiują siebie na nowo w obliczu zmieniających się warunków zewnętrznych. Polskość to wciąż dzieło w trakcie tworzenia, niemożliwe do prostego sklasyfikowania i zamknięcia w kilku słowach. I w tym widzę największą wartość. Wartość, którą należy pielęgnować. Polskość, wielowymiarowość, rozumienie i promowanie naszego dorobku kulturowego z szacunkiem i otwartością na to, co inne. Bo przecież wszyscy, tak jak tu stoimy, równi, choć tak różni, tworzymy Polskę. Moi drodzy mieszkańcy, chciałabym Wam serdecznie podziękować za to, że dzisiaj tutaj jesteśmy zebrani.